Cześć, witajcie. Dostałem od firmy Prosat, właściciela portalu kosiarka.pl, takiego wariata do testów. To jest, można powiedzieć, taka karczownica, taka przede wszystkim kosiarka do wysokiej trawy włoskiej firmy Ecotech, model HRT 110 Swing. Choć oznaczam tu współpracę, dostałem ten materiał, żeby go solidnie przetestować i jeśli jakieś wady tutaj wyjdą, też mogę o nich wspomnieć, więc będzie to taka, postaram się zrobić ją mega rzetelnie, tą recenzję. Śmiało mogę nią z jakieś małe drzewka spróbować skosić, śmiało natrafię na jakiś kamień, nic się tu kompletnie nie powinno stać. No i przede wszystkim mam znaleźć najbardziej możliwy, wymagający grunt. No i tak się składa, że znalazłem dość wymagającą działkę. Jesteśmy na tyłach działki mojej teściowej. No zobaczcie, ta trawa miejscami jest wyższa ode mnie, mimo że mam tak naprawdę 1,85 m, jest naprawdę wysoka, nie była chyba z 4 lata koszona, więc to są wszystko takie jesienne odrosty, ale są tu również jakieś drzewka, no aż takiego to raczej nie skoszę, ale takie mniejsze postaram się skosić. I choć najpierw postaram się to wszystko ogołocić, więc skosić jak najbardziej się da te 40 arów i bardziej szczegółowo na temat tego sprzętu się wypowiedzieć, to już naprawdę pokrótce opowiem Wam, co my tutaj w ogóle mamy, w czym ten sprzęt jest taki charakterystyczny. Kształt maszyny już pokazuje mniej więcej, o co chodzi. Tu mamy operatora, silnik z przodu, najbardziej wysunięte jest kosisko i tutaj mamy tak naprawdę zespół noży czterech. Są to uchylne noże, które są takie dość szerokie. Jeśli uderzymy o jakąś przeszkodę, ten nóż się złoży. I mamy tu taką dużą, otwartą przestrzeń, przez którą po prostu ta trawa nam tutaj wchodzi, jest wykaszana i nigdzie na boki ta trawa nam się nie wysypuje, tylko ewentualnie zostaje na dole lub jest tak jakby nieco wyrzucana do przodu. Noże uchylne to wyznacznik serii HRT. Jeśli chcemy wersję bijakową, to ona istnieje w modelu HSR. Tutaj szerokość robocza to 65 cm. Jeśli chcemy nieco więcej, to 80 cm szerokości roboczej oferuje nam model HRT 135. To wszystko napędzane jest przy pomocy bardzo fajnego piecyka, jakim jest Honda GXV 390. Bardzo fajny motor, bo jest już z tą żeliwną tuleją cylindra, z kutym wałem korbowym. No ta najmocniejsza wersja Hondy, więc właśnie ta wzmacniana. Bardzo prosty i całkiem duży jak na tę szerokość roboczą motor. Śmiało są tam po drodze jakieś 340, 270, ale zdecydowano się na tą dużą. To wszystko, z tego co pamiętam, uzupełnia 8-litrowy dedykowany zbiornik paliwa. Nadaje się ona do koszenia zboczy, dzięki temu, że w szybki sposób możemy między innymi w ten sposób pochylić tę maszynę. Zobaczcie, robię to jedną ręką. I to będzie fajnie widać na zboczach. Tu na razie jest bardzo płasko, więc nie będę w stanie tego w pełni pokazać, ale również te opcje przetestuję. Tych dźwigni trochę tu jest, więc tych bajerów również się tu znajduje troszeczkę. Między innymi tu w szybki sposób możemy podnosić i opuszczać rękojeść. Tu mamy regulację prędkości napędu hydrostatycznego do 4,2 km na godzinę, regulację obrotów silnika, osobno włączane noże, osobno włączany napęd i przede wszystkim To, co też cechuje ten model, to już taka ostatnia ciekawostka, to właśnie podwójny hydrostatyczny system. No jakby Wam to przetłumaczyć, w praktyce są to po prostu tak jakby dwa silniki, dwie pompy hydrostatyczne, które osobno napędzają nam z każde z kół, przez co tą kosiarką mega sprawnie się zawraca. Mamy tu dźwignię i na przykład, z tego co pamiętam, jest to ta dźwignia, nie, to jest ta. Jeśli chcemy natychmiast tą kosiarką zawrócić w prawo, to obraca nam się tylko lewe koło i kosiarka w miejscu tylko tym kołem nam nawraca. To jest też taka ciekawostka, oczywiście w drugą stronę i na biegu wstecznym działa to tak samo i wszystkie te opcje pokażę Wam teraz mniej więcej podczas pracy, a jeszcze finalnie po wszystkim ten sprzęt postaram się podsumować. Aha, i na chwilę obecną będę pracował na tych pompowanych kołach, które są w maszynie standardowo. Można do nich dokupić opcjonalnie takie stalowe koła, które dodatkowo można rozszerzać, zarówno stalowe, jak i te pompowane. I je będę bardziej testował na pochyłościach, no chyba że tutaj maszyna nie będzie chciała się przedzierać przez tą trawę, to też założę te stalówki i przetestuję. No dobra, przedzieramy się teraz przez to. Boże, kosiarkowy szejk z alergią na trawę. Porażka. Co za uśmiech losu. Dobra, wydzieliłem tu takich 6 sztuk. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. Tak specjalnie trawę wokół nich skosiłem, żeby się skupić tylko na nich. No średnica, tak jak widzicie, żeby tak już siekierką na raz ciachnąć, to już trzeba by się troszeczkę przyłożyć. No zobaczymy, jak ten sprzęt sobie z tym poradzi.
Za blisko telefon postawiłem i się przewrócił, ale no cóż, leżą tak samo. Porąbała wszystko, chociaż wjeżdżałem na pełnej prędkości, też troszeczkę przesadziłem. Nie ma co aż tak się wygłupiać z tą maszyną. No dobra, tu został tylko kawałek i już taki obszar będzie skoszony. Ja ciebie, jakie wielkie mrowisko. Ło, nieźle. Też sobie z nim poradziłem. No, będą musieli to niestety odbudować, biedne mróweczki. No cóż, po sprzęcie widać, że się napracował. Nie da się ukryć, że wykonał kawał dobrej pracy. Mnóstwo tu na nim syfu, no ale zobaczcie. Kawał powierzchni wyczyszczony. No i cóż, finalnie po tym dniu testów odnoszę wrażenie, że na szczęście sprzęt obronił się sam. Przetrwał go bez żadnej najmniejszej usterki, no ale to było w sumie takie dość oczywiste, ale przede wszystkim takie maszyny, gdy pracują na usługach, to klienci wymagają, aby trawnik po skoszeniu, trawnik, no łąka, cokolwiek, w miarę się prezentowało i tu myślę, że jak najbardziej maszyna robi to dobrze, nieważne czy trawa jest metrowa, dwumetrowa, czy tak jak w tym przypadku kosi się trzymetrową trzcinę, to nawet przy pojedynczych pojazdach ona jest wyrównana. No i przede wszystkim radzi sobie z tą trawą. 95% myślę przejazdów to były przejazdy z pełną prędkością, więc hydrostat ustawiony na maks, ona wtedy porusza się 4,2 km na godzinę i nie było czegoś takiego, że się dusi, że jej ciężko. No ta jednostka do tej szerokości roboczej pasuje doskonale, fajnie to wszystko współpracowało. W jednym miejscu były problemy z koszeniem, bo dosłownie utopiłem maszynę na tych gumowych kołach, więc zrobiłem szybki pit stop, by zamienić te koła wtedy na stalowe. Pit stop.
Mimo wszystko miała troszkę ciężko, bo tam jest tak miękki grunt, tak podmokły, że samemu ciężko jest przejść. To też ta działka z tego powodu jest nieużywana. A skoro działka jest nieużywana, to niestety jak to miało tendencję za czasów PRL-u, jeśli działka była nieużywana i pojawiły się w domu jakieś śmieci, jakieś szmaty, jakiś gumoleon, cokolwiek, wszystko było wynoszone na tą działkę, bo może w magiczny sposób ktoś uznał, że to kiedyś zniknie. No, nie chciało zniknąć i ja na tej działce znalazłem porzuconą siatkę przy wymianie płotu. Właśnie te jakieś różne szmaty, butelki po dwusetki, setki, to już nawet nie liczę, ile tego było, ile tego się poczaskało. Nawet kilka razy wjechałem w takie betonowe słupki, które również ktoś wymienił ogrodzenie, rzucił na tą działkę i tak porzucił. Wbiłem się w te słupki, przyszlifowałem kilka z nich dość porządnie i nic się też z tą maszyną nie stało, ale oczywiście noże dostały troszkę popalić, więc teraz to pokażę. A tak właśnie się prezentują. Troszeczkę bardziej dostają popalić te wyżej, bo to one pierwsze wycinają trawę, są wysunięte nieco bardziej niż te noże dolne. Zobaczcie, nawet z takimi stępionymi nożami już na sam koniec kosiłem tutaj trawę taką po prostu za działką nieco większą. Tam, gdzie sobie zwykła kosiarka spalinowa nie dała rady, no to ten sprzęt wciąż bardzo fajnie, bez żadnych odrostów tą trawę kosi. Jak to bywa z czterosuwem, nie pali dużo paliwa, zabrałem ze sobą 10 litrów, finalnie wlałem tu tylko piątkę i przestawiałem wielokrotnie kamerę w różne punkty. Parę razy ten sprzęt chodził bez obciążenia, testowałem ją jeszcze na takich skarpach i tutaj wykosiłem sobie za działką, więc finalnie myślę, że ona około trójki, 3 litrów, max 4 wzięła na tą powierzchnię. Ciężko to pokazać, ale ta maszyna ma właśnie tą funkcję, że jedno koło można sobie zblokować i fajnie, że nie działa to zero-jedynkowo, że albo je blokujemy, albo nie, tylko mamy tu dwie dźwignie, przez to delikatnie je naciskając możemy cały czas korygować to, gdzie maszyna ma się poruszać. Nie wiem, czy będzie to widać na jakimś filmie w praktyce, ale nic nie trzeba tym sprzętem sterować, opieramy tylko dłonie i jak chcemy delikatnie w prawo, delikatnie tylko naciskamy tutaj rączkę, jak chcemy w lewo, delikatnie naciskamy tą z lewej strony i sprzęt cały czas nam na tej hydrostatycznej pompie się koryguje, więc nie musimy się z nim jakoś tam szarpać, wyginać, żeby jeśli na przykład zaczęliśmy kosić krzywo czy cokolwiek, żeby robić tam jakieś zakręty. Opieramy sobie dłonie i lecimy. Spróbuję teraz pokazać.
Działa to do tego stopnia skutecznie, że jak mocno chcemy skręcić w prawo, to to lewe koło, prawe koło wręcz cofa nam się lekko do tyłu, więc te zawroty można robić naprawdę ciasne. Próbowałem to pokazać na takim betonowym słupie, nie wiem jak to wyszło, no ale zobaczcie, można natychmiast skręcać, przez co też nie trzeba jakichś tam wielkich łuków robić, więc jest przy tym bardzo zwrotna i przede wszystkim też producent o tym pomyślał, te ramiona są dość szeroko, więc przy samych skrętach nie dostajemy tymi dźwigniami po żebrach, tylko w razie co mieścimy się tutaj, mamy czas, by ustawić się odpowiednio do maszyny. No gdyby tu było ciaśniej, no to widzicie, nawet taki grubas jak ja się tutaj mieści, więc też zostało to przewidziane, to też było spoko. Z plusów również, że maszyna jest bardzo bezpieczna. No już tam nie chodzi o jakieś przesłonki, żeby nam tutaj jakieś trawy, gałęzie, cokolwiek nie uderzało po rękach, ale faktycznie nie ma takiej sytuacji, że gdzieś coś spod tego zespołu noży wyleciało mi koło głowy. Wszystko, jeśli ma gdzieś tendencję lecieć, to raczej do przodu, dlatego też mało jest takich nagrań od frontu, a jeśli już są, to ze statywu, bo faktycznie lepiej tutaj do frontu nie podchodzić, przed czym nawet jest uszkodzenie, żeby się z przodu nie zbliżać na odległość 30 metrów. Bardzo fajnie sobie musi radzić na nierównościach, ale kurczę, mieszkam w takim rejonie Polski, że jest tu tak płasko, że miałem problem to trochę przetestować. Tu mi chłopaki z kosiarka.pl mówili, że ogólnie nią da się fajnie manewrować od razu z przerzuceniem tego silnika, więc jeśli kosimy w ten sposób i zawracamy, to wiadomo, że ta pochyłość silnika musi być skierowana odwrotnie, więc trzeba przy okazji tę maszynę przerzucić tak i da się to podobno bardzo fajnie, płynnie <laughs> zrobić, ale kurczę, ja miałem tutaj tylko jakiś rów, żeby to potestować i nie mogłem się tego nauczyć za bardzo, bo no było to wszystko trochę za strome. Wolałbym na początku na czymś łagodniejszym, za krótkie też i wierzę, że faktycznie da się to ogarnąć, ale kurczę, nie miałem za bardzo sposobności. No i sam test pochyłości to wyszedł też taki sobie, bo mówię, no nie mam tu po prostu warunków, albo jakiś rów, albo jakiś wał, a to wszystko jest krótkie. Także te testy akurat u mnie troszkę nie wyszły, więc zapraszam do strony kosiarka.pl. Oni mieszkają w górzystych terenach, także u nich możecie sobie zobaczyć, jak taki sprzęt w tych warunkach się sprawdza. Ale nawet jeśli zrobimy to nie tak płynnie, na chwilę będzie silnik przechylony pod trochę złym kątem, więc nie będzie idealnie poziomo, też nic się nie stanie. Te silniki Hondy mają tolerancję, to nie jest tak, że się zaraz zatrze, zaleje paliwem czy cokolwiek. No zobaczcie zresztą sami. Może bez ssania jednak. Głupi wiatr. Kosić tak cały czas? Nie bardzo, ale na chwilę, tak jak widzicie, żadnego problemu nie ma. I kurczę, naprawdę ciężko jest się tu czegoś czepić. No zbiornik na paliwo jest wystarczający. Kurczę, no robiło to robotę, mocy nie brakowało. No gdyby miał się czegoś czepić, to już z takich raczej pierdół. No jak kosiłem tą trzcinę, trochę z niej się sypało, nie wiem, czy to są nasiona w tej trzcinie, czy cokolwiek. No to dwa razy musiałem tak ze startera, bo tutaj mamy ogólnie chłodzenie silnika, zgarnąć trochę brudu, no bo trochę się tego nazbierało. No to w sumie, nie wiem, mogłaby może być jakaś siatka dodatkowo.
No chociaż to też jest siatka, także taka pierdoła trochę. To, co jeszcze można by uznać za wadę, no to silnik porusza się, znaczy cała maszyna, na takich płozach. Ogólnie widzicie te płozy lekko się tam z farby obdarły, ale no myślę, że nie wytrą się one zbyt szybko. Natomiast czasem bywa tak, że no nie wiem, jeśli jakieś tam mamy większe drzewko, czy jakąś większą ilość trawy, to wejdzie nam troszkę pod tą płozę i jako, że ten sprzód nie jest mocno dociążony, to lekko nam się ta maszyna może przodem wtedy uniesie, ale to też wystarczy zareagować, lekko ją tam rączkami docisnąć i wszystko sobie spokojnie zmieli. To się dzieje sporadycznie. No to jest taka największa rzecz, której bym się tutaj czepił w tej maszynie, ale no mówię, no raczej nie jest coś poważnego. W razie co, to na całym tym ślizgu mamy również regulację wysokości. Widzicie, tu można go obniżyć, koła, ich rozstaw można zwiększyć. Też nie wiem, czy udało mi się to gdzieś wcześniej na nagraniu pokazać. Widzieliście, jak zachowały się noże po tych łącznie może 50 wykoszonych arach. To jeszcze odkręcę te 4 tu śruby na klucz 10 mm i pokażę Wam, w jakim stanie jest ogólnie pasek. A przy okazji też zobaczymy, ile tu syfu, no bo też w sumie kosiłem nią, ale nie zdemontowałem jeszcze tej osłony. No cóż, w sumie wygląda to na mega prosty system, bardzo banalne załączanie noży. Tu mamy taki wałek na łożyskach, na dole jest zaczepiony cały zespół tnący. Tu po prostu naciąg, włączamy to po prostu. No po pasku nie widać w sumie, żeby tu gdzieś się palił czy cokolwiek, także dał sobie radę świetnie. No a przypominam, że też ścinałem między innymi jakieś tam drzewka. Tu mamy hamulec, żeby noże się szybko zatrzymywały. To jest taka sporych rozmiarów kostka. No i zobaczcie sobie, jak te paski wyglądają tam głębiej. Tam na samej górze powinniście widzieć koło pasowe na silniku. Tym paskiem napędzany jest to koło pasowe, a z niego napęd przekazywany jest już na noże, a pod spodem jest jeszcze pasek, który napędza skrzynię hydrostatyczną. Do napędu kół trzeba znacznie mniej siły, bo nie zużywa to zbyt dużo energii, także najważniejsze obciążenie jest tu na zespole tnącym. Tak to działa w praktyce. W sumie wymiana nie wygląda na trudną. Myślę, że tutaj zrzucając te śruby i ewentualnie coś tu jesteśmy sami gdzieś tam w stanie w plenerze ten pasek wymienić w razie gdyby doszło do awarii. No ale nie zapowiada się, żeby to był jakiś delikatny podzespół. Jest tu kilka ruchomych elementów, no te rączki, które można tutaj szybko regulować, całe to obracanie tego silnika, no ale poprowadzono ramę przez całą długość tego urządzenia, chociaż no wiadomo, tam sama regulacja czy pochylenie nie ma nic wspólnego z obecnością ramy, no ale to wszystko jest tak twarde, że no kurczę, bez problemu za jedną część rączek chwycimy, podniesiemy całą maszynę do góry i nic się nie wygina, nic nie sprawia wrażenia, żeby tu się miało zaraz coś rozpaść lub że rozpadnie się w krótkim czasie, także no chyba będzie to działać, także na chwilę obecną no ja jestem z tego sprzętu zadowolony. Zerknijcie sobie na ten model i inne, też jest wersja bijakowa, to odsyłam do strony kosiarka.pl, także tam sobie zobaczcie. A, no i ostatnia rzecz, cena. No niestety prawie 30 tysięcy trzeba za ten sprzęt położyć. 29 900. No i tu jak zawsze będą komentarze, że drogo, macie prawo tak powiedzieć, że można sobie porównać, że to już prawie auto idzie kupić, że to już bardzo wypasiony traktorek, no ale jest to sprzęt dla specyficznej grupy odbiorców, na naprawdę wymagający grunt, a nie żałowano tu na podzespołach. W dzisiejszych czasach, no niestety, silnik Hondy GXV 390, przepraszam, to nie jest jakiś tani podzespół. Skrzynia hydrostatyczna to już też jaki by producent nie był, to trzeba kupę kasy za to położyć. No Husqvarna do traktorków za kilkadziesiąt tysięcy pcha plastikowe skrzynie z plastikową obudową, no bo jest niestety taniej. No tu trochę nie żałowano. Jest tutaj też trochę patentów, chociażby właśnie z tym obracaniem tego silnika, także no tyle to musi kosztować. Poszalałem trochę tym sprzętem, muszę go spakować na paletę i oddać. A szkoda, bo można się fajnie odchamić. Dobra, dzięki, na dziś to będzie wszystko. Zapraszam do swoich pozostałych filmów. Na razie, cześć!